I 20.
Fajnie. O, proszę Państwa, chciałbym mieć jeszcze mówię, że mam
Tak? A co, a przecież nic pan nie ma żadnych dolegliwości na pewno.
Ja mam.
Wygląda pan świetnie, bo ja oglądam pana wszystkie cykliczne audycje, tak.
A będzie. O, proszę Państwa, tego, bo ja ci zawsze chciałem coś do łóżka szepnąć na temat.
Że to ważne wydarzenie dla miasta co roku możemy w tak piękny sposób zainaugurować, prezentując Państwu najnowsze dzieło dotyczące historii Świnoujścia, książkę Po wschodniej stronie Świny. Autorem książki jest znakomity historyk, wybitny znawca dziejów naszego miasta, przy tym niezwykły człowiek i obywatel naszego miasta, co jest naszą dumą i chlubą, pan doktor Józef Pluciński, którego serdecznie witam. Równie serdecznie witam małżonkę autora, panią Iwonę Plucińską. Witam rodzinę i przyjaciół pana Józefa Plucińskiego oraz wszystkich miłośników jego pióra i jego talentu. Jest nam niezwykle miło, że na pierwsze spotkanie z tą książką pan Józef Pluciński wybrał bibliotekę. Cieszę się, że Państwo tak licznie przybyli, aby spotkać się z autorem i poznać to dzieło, które po raz pierwszy, właściwie jeszcze bardzo, bardzo ciepła, nowa pozycja. Po raz pierwszy ta książka ogląda światło dzienne, także przedstawiamy ją z radością i Państwu, i światu. I ponieważ mówię, to popołudnie w bibliotece należy do Państwa i do pana doktora Józefa Plucińskiego, zatem oddaję z radością głos.
Dziękuję bardzo serdecznie Państwu. Dziękuję Pani Dyrektor za ciepłe słowo, za może niezasłużenie ciepłe słowa. Drodzy Państwo, No więc mówiąc o rodzinie, to ja przypominam, że to, co się drze z tyłu, to jest mój prawnuk. Żeby nie było wątpliwości. Więc rodzina w czterech pokoleniach się tu stawiła, bardzo krzepko, <laughs> ale nie spodziewałem się, że tak dużo będzie Państwa. Pomyślałem, że rodziną będę frekwencję robił. A tu okazało się, że tego. Drodzy Państwo, zaskoczyliście mnie totalnie. Jestem troszeczkę, chociaż jestem nad wyraz pyskatym człowiekiem, to dzisiaj mnie troszeczkę panego adremu przystępujemy, drodzy Państwo. Otóż to. Tytuł książki brzmi Po wschodniej stronie Świny. No wiadomo, o kogo chodzi, prawda? O tę drugą stronę naszego miasta, czyli o dzielnicę miasta Świnoujścia, czyli dzielnica Warszów, Przytór, co tam jeszcze jest? Ognica, Karsibór. Drodzy Państwo, skąd ten tytuł? Chociaż po tej lewej stronie tematów jest bardzo dużo. Dlaczego się to mnie przyczepiło? Ano popatrzmy na jedną rzecz. Jest to, drodzy Państwo, fragment, malutki fragment sławnej mapy geografa Lubinusa z 1618 roku, prawda? I to jest wyspa, to zdaje się to chińskie ustrojstwo już nawala. To jest wyspa Wolin i po tej stronie widzimy, drodzy Państwo, tutaj jest Ostswinę, a więc Warszów. Tutaj jest Przytór, tutaj jest Werder, tutaj o. Werder to jest Ognica. Tu jest Przytór, prawda, i tak dalej. A po stronie uznamskiej, tam gdzie dzisiaj się Świnoujście panoszy, drodzy Państwo, na pewno stada dzików hasały tylko i dzikie króliki. Świnoujścia jeszcze nie było. Jest natomiast Karsibór tutaj, zaznaczony na tej zorganizowane miejscowości. Drodzy Państwo, o wszystkich nie będę mówił, bo to było uciążliwe i tak dalej. Ja powiem może tytułem próby, bo resztę to Państwo sobie przeczytają. I Państwo tę książkę zobaczycie. A powiedziałbym może o tych najbliższych nam, o Warszowie. Przypomnę materiały mówiące, które kiedyś może do prasy coś pisałem, gdzieś tam w telewizji, czy gdzieś w internecie publikowałem kawałki różne i tak dalej, i tak dalej. I to zebrałem, opracowałem, pododawałem tego historycznego, archiwalnego sosu do tego i tak się robi tego rodzaju książkę. Dlatego ona nie jest uzbrojona w ten aparat naukowy, te odsyłacze, to żeby 1000 okładek puścić na makulaturę i szybko wydrukować nowe. To się zdarza. Od czego Tutaj zaczęli. Może zaczniemy od kolejnych slajdów. O.